Witam serdecznie hodowców i hodowczynie. Dzisiaj mamy lot pięćset dwadzieścia kilometrów. Na lot poszło e, niecałe sześćset gołębi z oddziału. Ten lot jest rejonowy, liczy się tylko do kategorii C. E, gołąbki zostały wypuszczone o szóstej rano. Ponad połowę drogi miały pod wiatr. E, nad, nad, dwa gołębie są. Nad e, tym.
O, poczekajcie.
Chodź, chodź, chodź. Trzy chyba siadły, nie?
Dwa.
Natalia. Trzy usiadły?
Dwa. Ile mamy, córciu?
Osiem.
No właśnie, i jak to się stało, że mamy osiem ptaków?
Trzy chyba się. Mamy osiem, bo żeśmy przegapili i jeszcze dziewięć mamy gołębi.
O dziewięć, no to jednak trzy.
Przegapiliśmy cztery gołębie, które z pięćsetki właśnie mi siadły cztery na raz. No i żeśmy przegapili. Gołębie były szybciej od nas dzisiaj.
Ile leciały?
Szkoda, szkoda. Pierwszy go, bo one, one się odbiły o godzinie. Tak, mamy dziewięć gołębi z dwunastu włożonych. Pierwszy się obił jedenasta czterdzieści pięć, jedenasta czterdzieści pięć, jedenasta czterdzieści pięć, jedenasta czterdzieści pięć, jedenasta pięćdziesiąt dwa odbił się piąty, później jedenasta, Boże, pięćdziesiąt osiem szósty i minutę po dwunastej odbił się, odbiły się trzy jeszcze gołąbki, bo mamy dziewięć gołębi. Fajnie, że właśnie przyleciało, tylko szkoda, że nie widzieliśmy tych czterech na raz, bo to jest radocha niesamowita, jak cztery gołąbki siadają z pięćsetki na raz, nie? No ale brakuje mi jeszcze trzech gołąbków. Zobaczymy, czy te gołębie, które liczone były do kategorii C, czy siadły. pięćset dwadzieścia sześć wiadomo, czterysta trzydzieści jeden super, jakby był wysoko w oddziale, to będzie super wynik. czterysta czterdzieści też, pięćset jedenaście. Także te cztery gołębie, które ja chciałem, to tak jak sobie w tym roku, tak jakbym sobie to wymarzył, jakbym ich puszczał za stodoły, bo siadają te gołębie, które, na które czekałem, żeby mi poprawiały, podbiły do kategorii C. Także jak to będzie szpica w oddziale albo szpica w rejonie, to będzie fajnie. No co, nie ma co nagrywać praktycznie, bo gołębie już są prawie wszystkie w domu, brakuje tylko trzech gołębi. Także czekamy na te jeszcze trzy gołębie.
Czyli dwanaście dałeś, tak jak ostatnio.
dwanaście. Tak, koledzy, tam mówicie o tych samicach, mi piszecie. Ja wam powiem jedno, one są słabsze dużo u mnie od samców i ja nie będę nimi leciał, nie ma co mnie namawiać na to. Eee, one po prostu się u mnie, w moich, na mój gołębnik i do mojej ręki się te gołębie nie nadają. Te samice się nie nadają. I naprawdę tam ja, ja cenię ludzi tych, którzy lecą samicami, fajnie, ale u mnie one nie ten. Zobaczcie, jest to pięćsetka i była dłuższą drogę pod wiatr i te gołębie dały sobie radę. Chodź zobaczymy, jak one wyglądają. Bo widzisz, no patrz, siedzą sobie w tym, już każdy jeden. Chodź, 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 malutki, właź do swojej samiczki, właź. Jest elegancko.
Bo pytacie się, co ja z tymi samcami robię. Nie wiem, co ja z nimi robię, ja je po prostu jeszcze pielęgnuję. Malutki przyszedł. Niesamowity gołąb. Cały czas trzecia pięćsetka, trzecia pięćsetka. Chyba wydaje mi się, że będzie na szpicy, bo nikt nie dzwonił, że są gołębie gdziekolwiek w oddziale. W oddziale. Synuś jak zwykle rozrabia. Oczka się zaszkliły. Ciekawe, czy zegar rozłączył.
No, jeszcze nie.
Nie, nie rozłączył. Ten gołąb to jest ten mój czterysta trzydzieści jeden właśnie. To jest naprawdę niesamowity, tu jest jego brat. Chodź, chodź. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ale zmęczone są niesamowicie. Dały z siebie te gołębie naprawdę dużo dzisiaj. Bo są wyjechane są. Patrz, jakie są, zobacz, jakie kosy. Widzisz, jak dały one, jednak ta droga pod ten wiatr była, bo one aż pod sam Berlin miały ten, pod wiatr. I tam niektórzy mówią, że koledzy moi <laughs> mówią, że jak się mało gołębi ma, to nie można oblecieć. No faktycznie, ja maratonów nie daję, to nie oblatuję maratonów, ale z biegiem czasu na pewno będę leciał też te pięćsetki, te siedemsetki na sto procent. I wszystkie samice, jakie są, są po prostu u mnie do usunięcia, ale nie w taki sposób, że ja je pozabijam czy coś. Ktoś będzie chciał, to mogę je odsprzedać. One są przelotowane, ja ich po prostu nie chcę. Jest ich chyba siedem tych samic. Jest tam chyba dwie samice są, co mają po pięć czy sześć konkursów. One już od któregoś lotu już nie wkładałem ich, nie? Nie dawałem im, nie?
No, trzy loty chyba ostatnie.
Trzy loty nie dawałem. Nie chcę ich, ja będę leciał tylko samcami. Samce są dla mnie najlepsze są i koniec, nie? Też jest, zobacz, jaki jest wyjechany. Ja pieruszki, chudziutki. Widzisz, kosa. Brakuje tu trzysta trzydzieści sześć jeszcze. Gołębia. A czemu ja ci samicy nie włożyłem? Hmm, samicy nie ma, to jest roczniak. To tutaj brakuje dwóch gołąbków. Brakuje tu jednego i tam brakuje. Chodź, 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 chodź. Chodź. No i elegancko. Chodź, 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 chodź. Co, syneczku? No ja ci kupię. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skoczył? Pięć gołębi, ja pi... O, czterysta trzydzieści jeden jest, ciekawe, który usiadł, ty. Ty, to patrz, cztery na raz były, ty, zobacz.
No, jak?
Cztery na raz, ty, czterysta trzydzieści jeden drugi.
Chodź, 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 chodź. Ale piękny przeciąg.
Tam, do góry?
Tak, z tamtej izby, no. Chodź, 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 chodź. Jest następny. Nasz? Nie. Nie, to nie nasz. Tutaj na policji.
Nie nasz.
Do nas?
Tak, dziesiąty. Ale ładnie nisko.
Ale pięknie.
O Boże, jak fajnie.
pięćset trzydzieści sześć. Tak? Zobacz, czy pięćset trzydzieści sześć.
Nie wiem. Pię... Nie, czterysta osiemdziesiąt pięć.
czterysta osiemdziesiąt pięć, ja pierdolę. Zapomniałem o nim. pięćset trzydzieści sześć. Chodź, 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 chodź. A skąd leciał? Skąd, gdzie ty go zobaczyłaś?
Tutaj niziutko leciał.
To z Dąbia tak jakby leciał?
A ja nie wiem skąd.
No tam jest Dąbie chyba.
Tam? No to może.
No mamy dziesięć, jeszcze brakuje dwóch. No powiem wam, że aż mi żal, żeby się loty kończyły, nie? Bo te gołębie są w takiej formie, że my przegapiliśmy te cztery na raz. No tam dzwoniłem do kolegów, to oni mieli czterdzieści osiem i oni są na krótszych kilometrażach, a ja miałem czterdzieści pięć, bo to jest jeden z dłuższych kilometraży mój. To tak na razie, na razie jakby tak było, to by były cztery pierwsze, nie? Ale nie wiem jeszcze jak gdzie indziej mają u nas tutaj w Szczecinie, bo mogą mieć lepiej, nie? Zobaczymy. No to jeszcze dwa gołębie. Brakuje czterysta trzydzieści sześć i brakuje gołąbka trzydzieści pięć. Dwa niebieskie samczyki.
O.
Skoczył?
Tak. czterysta trzydzieści sześć.
No i szkoda, bo był drugim lotnikiem oddziału, prze, przeleciał. Ale chyba już konkursu nie złapie. Jeszcze jeden.
To jeszcze jeden gołąbek tylko. Pięknie.
Też wyjechany jest. Bardzo wyjechane. Naprawdę dostały w kość, tak się wydaje, ale zobacz, jakie przetłuszczone mają pióra, to jest oznaka formy. Widzisz tu?
Gdzie?
To. Jak mają to mega przetłuszczone, to jest super. Super. Jeszcze wyrzuciły jedno pióro. I na sucho le lecą, one nie karmiły młodych, nie? Ale nosówki czyściutkie. Niesamowite nosówki mają. Pokaż, gdzie w środku to masz. Szczelina czyściutka. Może to jest też związane z tym, że one tak fajnie w tym roku lecą, że tu jest taki luz w tym gołębniku, nie? Nie?
No.
Może być, nie? No tutaj samczyk szkoda, że on, że on tak przy ten nie złapie konkursu, bo on był drugim lotnikiem oddziału. Ale tam jeszcze jest pięćset dwadzieścia sześć. Szkoda, że ten, no jakoś gdzieś musiał przestrzelić, bo to super gołąbek czterysta trzydzieści sześć, jest to pełen brat czterysta trzydzieści jeden. Jest ich trzy i dzisiaj dwa przejdą. Ale fajnie leciał. W tym roku pokazał klasę ten gołąb. Dwulatek. Może, może na przyszły rok też będzie na pewno lotowany. Jako trzylatek i to będzie jego ostatni sezon. Ja lotuję gołębiami trzy, trzyletnimi, tak no czteroletnimi to już jest, to już musi być naprawdę do, dobry gołąb, żeby go dawać, nie? pięćset jedenaście też fajnie dzisiaj siadł, bo w tej czwórce pierwszych gołębi jest to pełen brat Grosika, pięćset trzydzieści trzy też, pełen brat, syn mojego Mikeja.
Jednak ta moja stara linia, jak się za ten... Na początku miałem tych gołębi troszeczkę takich e, eksperymentów, można powiedzieć, pościąganych. No to z tych gołębi eksperymentów został tylko jeden. Jeden gołąb tylko został. Wszystko wyginęło, a reszta tych moich gołębi, moja stara linia gołębi, można powiedzieć rodaków, to są. I tu jest ten gołąb. Ten jeden gołąb, który został, to jest ten. Chodź tutaj. To jest ten gołąbek. On super też fajnie leci w tym roku. To jest jeden gołąb, który... A jeszcze jeden tam jest taki stary gołąb. Ale on tam jakiś tam nie pokazuje. To. Fajnie, że dobrze leci, bo zostanie, to będzie takaś krew... Oj, przepraszam, krew świeża do moich ptaków dokładana. Dobra. No i co? Zapraszamy na ten, nie? Na listę, nie? Trzymajcie kciuki, żeby były cztery pierwsze. Gdy cztery pierwsze, to tak jak nie piłem, tak się napiję, no. No i w sumie mamy koniec lotu. Brakuje nam jeszcze tylko jednego gołąbka. Eee, no co, myślę, że doleci. Fajnego gołębia brakuje. Nie będę mówił, że jakiegoś tam dziada czy nie dziada. Fajnego gołębia brakuje. Lot uważam, że super. Szkoda, że przegapiliśmy tylko te cztery pierwsze, co się odbiły. Z tego, co wykonałem parę telefonów do kolegów, to są na razie pierwsze. Nie wiem, jak inni tam hodowcy, którzy tam w mieście mają gołębie, nie wiem, jak oni odbili, ale tam na takich mocniejszych sekcjach to były pierwsze te moje gołąbki. Życzyłbym sobie tego bardzo, żeby to były cztery pierwsze na, na oddział, ale to jest życzenie ściętej głowy. Mam nadzieję, że będą. No i co? Loty się powoli kończą. Został jeszcze mi tylko jeden lot, w którym będę uczestniczył. Jeszcze jedna pięćsetka. Na pewno pójdzie jedenaście, jak doleci, to pójdzie dwanaście. E, wymarzone cztery gołębie, które chciałem, żeby siadły mi do kategorii C, to mi siadły cztery pierwsze. Niesamowite, zacznę chyba grać w fotolotka, bo to niesamowite jest, że tak sobie marzy, marzyłem, żeby sobie cztery siadły i cztery siadły. Synuś tutaj przeszkadza cały czas, nie? No i co? Będą, będzie lista, powiemy jak było to na liście. To będzie rejonowa, no myślę, że w rejonie to nie będzie za ciekawie, bo te wiatry tam jednak przepchały te gołębie na, na te Stargard, Pyrzyce, ale myślę, że będzie dobrze. Także pozdrawiam i czekamy na listę. No i mamy listę. <clears throat> Na liście wyszło to bardzo fajnie, bo odbiłem cztery pierwsze na oddział. Szkoda, że tylko przegapiliśmy. Jeszcze cztery pierwsze i przegapiliśmy, nie? Dlatego mało tam jest tak nagrane przylotu, bo tam gołąbki się zleciały w miarę szybko. Na dwanaście włożonych miałem dziewięć konkursów. Wygrałem lot z tych całych piątek, jednych i drugich. No i co? Gołębie powtórzyły, co niektóre do kategorii C, bo to był lot do kategorii C. Bardzo jestem zadowolony. Ten czterysta trzydzieści jeden, drugi na oddział. No i fajnie, no co, czekamy. Teraz no, mamy następną pięćsetkę. Ostatni już lot w tym sezonie. Wkładam dwanaście tych samców i zobaczymy, będziemy walczyć, żeby jeszcze bardziej zbić tą tę kategorię C. No miała być, czekaliśmy dlatego film tak późno w miarę, bo czekaliśmy na tą listę rejonową, bo nie wiem jeszcze jak to w rejonie będzie, ale myślę, że będzie też dobrze. Zobaczymy. Liczę na to, żeby było fajnie. Pozdrawiam.